Drodzy hodowcy bydła czerwonego polskiego, szanowni goście, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Cieszymy się, że możemy tu po raz kolejny być, bo nie wyobrażamy sobie, żeby tu nie być. Bardzo się cieszę, że pogoda się ustatkowała, że możecie zaprezentować bydło publiczności, mimo że jest przykryte ringiem, przykrytym ringiem. Życzę Wam, ażeby oprócz dobrej ceny mleka dzisiaj rywalizacja przebiegała bardzo fair, żebyście my, wy i my mieli dużo satysfakcji, dużo przyjemności. Szanowni Państwo, ósmą Krajową Wystawę Czerwonego Bydła Polskiego uważam za otwartą.
Let me tell you how it is. How it is. Let me tell you how it is. How it is. Let me tell you how it is. How it is. Let me tell you how it is. How it is. You feel it deep inside. You got it deep inside. Give it to me. Let me tell you how it is. I want it deep inside. Let me tell you how it is. You got it deep inside. You feel it, you feel it deep inside. Let me tell you how it is. I want it deep inside. Oh, give it to me. Let me tell you how it is. Oh, give it to me. I want it deep inside. You got it deep inside. I feel it deep inside.
How it is.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Dziękujemy bardzo. Gorące brawa. I teraz parę komunikatów. Po pierwsze, odbywa się piknik wołowy.